W dzisiejszym fascynującym odcinku wydam aż sto robuxów, żeby kupić uniwersalne narzędzie, dzięki któremu dostaniemy się do sekretnych pokoi, aby odnaleźć najrzadsze morfy z Garten of Banban dwa, takie jak przerażająca banbolina z nożem. A jeżeli chcecie jeszcze jeden dodatkowy odcinek, w którym kupuję wszystkie rzeczy za robuxy ze sklepu, to zostawcie pod tym odcinkiem aż cztery tysiące łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag sekret, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i nie możesz doczekać się kolejnego odcinka, w którym wykupię wszystkie rzeczy ze sklepu, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Nadszedł wielki dzień, dzień, w którym razem z Flotharem kupimy Omnitoola i znajdziemy wszystkie morfy, tak więc zaczynajmy. Let's go, let's go.
Siema, siema, dobra. Y, Gdzie się kupuje tego, powiedz mi, Omnitoola?
Sklep, sklep i później masz narzędzie uniwersalne, Omnitool.
A.
I to ma nam zagwarantować, że nie będziemy musieli mieć desek, nie będziemy musieli mieć niczego i po prostu dzięki temu itemkowi będziemy mieli wszystko.
Czekaj.
I będziemy mogli...
A ile to Robuxów kosztuje? Tak się, przepraszam, że się...
Wiesz co, już kupiłem. sto robuxów, sto robuxów.
Okej, to jest Universal Tool, to się nazywa.
Tak, tak. Dobra widzowie, mamy już nasze uniwersalne narzędzia. To jest pistolet, który otworzy wszystko.
Pip, pip. Radar na morfy, Admiros. Ja tu...
No.
Czekaj, ale musimy przetestować, czy to działa.
Ej, on ma... On ma pięć użyć.
O! No nie!
Ale jak to? Pięć użyć? Już moje robuxy cenne nasze.
No.
Dobra, zniszcz deski.
Z- Zobacz, czy możesz?
O. No, zniszczyłem, ale zabrało mi jeden punkcik.
Nie! Co oni zrobili?
<laughs> Ale wiesz co, wydaje mi się, wydaje mi się, że będziemy mogli używać w nieskończoność, tylko będziemy musieli po niego wracać co jakiś czas.
E, czekaj, nie, chodź, to chodź, wróć, wróć po niego.
Dobra, dobra.
No, bo...
Dobra, wróćmy, sprawdźmy, czy to się tak da.
Wiesz co, bo ja już zacząłem podnosić przedmioty z tego wszystkiego. Mówię, a nie, nie potrzebuję tego Omnitoola.
Tak? Nie no.
Ale nie, rzeczywiście to jest y, bardzo potrzebne i...
Patrz, pyk.
I...
Nie da się.
O nie! A tu jest Admiros Infinite Tools. Za sto czterdzieści dziewięć Robuxów.
A, czyli Omnitool jest jednorazowy?
Open, patrz, masz Open Everything, Infinite Tools.
Otwiera wszystko.
O.
Ale to wtedy nie, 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 to jest do narzędzi, do naszych kluczy, żeby, nie, żeby były nieskończone.
No właśnie.
Dobra, otwórzmy coś na dworze, coś czego się nie da. Tu nigdy nie byliśmy, chyba.
Dobra, dobra, dobra. Nie, byliśmy, byliśmy, byliśmy w pierwszym odcinku.
Tak, dobra.
<laughs> Nie pamiętam.
Yy, tutaj. Yy, tu. To ten prąd, ten prąd i garaż. Ja to otwieram.
A, dobra, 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 dobra.
Uwaga, pyk. Naprawiłem.
Okej, to ja też muszę naprawić w takim razie. Pyk.
Tak. A poczekaj, tu coś się jeszcze da, co to jest?
A no? Ty.
Ale to jest jakiś wykrzyknik, ale nie, tam się nie dostaniemy.
Czekaj, czekaj.
Dziura, kop.
Y, y, w tą dziurę też wykopaliśmy.
Kopię. Tak? No trudno, no trudno.
Tak, bo tam było przejście.
Dobra, przesuń drzwi, otwieramy to.
Ja... Dobra.
A, i tutaj trzeba, dobra. Yy, umieść deskę.
Pyk.
Umieść drabinę.
A, place ladder. No, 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 no. I blowtorcha potrzebujemy.
I nie mogę umieścić.
Doors move.
Czekaj.
Ad Admiros, otworzyłem.
Jak? A przesuń drzwi, dobra.
<laughs> Po podszedłem do tego.
Jest! Mamy garaż!
Podszedłem do...
Pa, ile morfów tu jest?
No.
Dobra, zbieramy.
Dobra, zbieramy, zbieramy wszystko.
Co to jest? O nie, to są morfy samochodowe, legendarne. Pa!
Legendarne morfy samochodowe.
Iu.
<laughs> Pię-, piękny morf.
Co to jest?
Ja też mam. Te, te, ja mam...
Pokaż, pokaż. O! Ty masz tego szeryfa Toadstera masz, ja mam Banbana.
Zobacz na to.
Dobra, biorę Jumbo Josha.
Za...
Wszystkie zbieramy tutaj.
Dobra. Czekaj, wiesz co, ja muszę się odmienić, bo nie wiem, czy wszystkie morfy będę mógł zebrać.
No nie, nie, niektórych się nie da, bo jest, jest nie da się przejść.
No właśnie, więc trzeba o tym pamiętać.
Uwaga.
I, i jeszcze jednego morfa masz tutaj obok. Patrz, patrz, patrz. Tutaj masz, Admiros.
Gdzie? O! Dobra, i to jest też samochód?
Tu w tym miejscu. Yy, tak, to jest samochód. Właśnie ten, którego ja miałem.
Mhm.
Dobra.
Heh.
I, i yy, czy chcemy iść tutaj do środka? A nie, nie można wejść.
Da się tam wejść?
<laughs> Nie można.
Nie. A tu? A tu prąd? Nie, też się nie da.
Nie, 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 nie. Niestety nie ma. To powiedz mi, czy wydajemy kolejne Robuxy, żeby coś kupić jeszcze?
Poczekaj, a tutaj ja bym wszedł. Tylko nie wiem jak.
Eee...
O, o. Zniszcz.
Admiros, nie, nie musisz wchodzić. Już ci tłumaczę dlaczego. Wejdź tutaj do środka, patrz.
No.
Tutaj byśmy wtedy wyszli. Tu.
A, i tu byśmy wyszli.
Tak, a ja po prostu przez ścianę ręką sięgnąłem, cyk i otworzyłem drzwi, <laughs> także nie trzeba było.
Okej, dobra, dobra. <laughs> Okej, dobra, dobra, można i tak.
A ta jaskinia, jaskinia.
Y, y, tam nie idziemy. Bo tam jest South Park, tam są nudne morfy.
A, a, bo dobra, bo to jest przejście.
Do Doorsów ho, idziemy.
Aha, dobra. Do Doorsów? A nie byliśmy?
Tak. Byliśmy, ale tu było kilka miejsc, które chyba były zamknięte. Dobra, szukamy, szukamy morfów, szukamy morfów.
Okej, okej, okej. Patrz, Admiros, chodź, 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 chodź. Jeszcze muszę ci coś pokazać, bo jest jeden, wydaje mi się, że gdzieś jest tajemniczy morf.
Pokaż.
Ehm, Po pierwsze, tu potkę możesz sobie kliknąć.
O, eliksir.
Po drugie, masz obrazy i nie wiem, czy te obrazy zostały naprawione i może tam jest na przykład jakieś przejście.
O! Jest, na pewno, tylko trzeba umieścić dobrze obrazy. Dobra, biorę wszystkie.
No właśnie, i u mnie te obrazy, wiesz, nic się z nimi nie dzieje, że tak powiem.
Pyk.
I pytanie, czy ty będziesz mógł to odblokować jakoś.
Czekaj, set picture.
Mhm.
Próbuję, ale nie wiem, czy to działa. Mam obraz.
Dobra.
Pyk, ustawiłem.
I wszystkie obrazy już ustawiłeś?
Nie, tylko jeden, bo wszystkie zniknęły.
A, bo tylko jeden się pojawia.
No, tylko...
No, no to właśnie, ja, ja mam dokładnie to samo, że yy, o, położyłem ten obraz, ale i tak się tutaj przejście nie odblokowało i yy, tą miksturę choć użyjemy.
E? Jest tam przejście?
Właśnie nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma, to może nie ma tutaj nic. Może są tylko tak obrazy po prostu.
Hmm. Bo możemy użyć tej potki i...
<laughs> Dobra, biegnę.
A, i może figura, czekaj, czekaj, Admiros.
Na niego zrzucić?
Tak.
Myślisz?
No bo po, po co mielibyśmy używać tej y, mikstury tutaj?
X. A, że on musi tutaj stać na X-ie.
Tak. Tylko w jaki sposób...
No dobra, no to zrzucamy.
O, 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 o! Jest teraz!
Teraz.
Zrzuciłeś?
Nie. Bo nie wypiłem potki, byłem mały.
O!
Teraz. Bum. Jest!
Ej, u mnie wyszedł spod tego.
Nab, nab. U mnie nie, leży. Nie ma go, tak.
Leży?
I dostałem morfa.
A,
Pana to. Oj, czekaj, to nie ten. To nie ten, pomyłka. To jest ten, proszę.
okej. Czekaj, czekaj, już patrzę.
Siema, pa.
A, o, i fajnie wygląda.
Figura, figura nab, nab, no.
No.
Ej, czekaj, bo wiesz co, ja straciłem mój Omnitool.
Ej, ja mam nadal.
Biorę kolejny.
Dobra, zobacz, czy możesz.
Tak.
Aha!
Mam. Tylko że jest błąd. A dobra, jest.
O, jak...
Nie, już jest. Idę tutaj randomowo w tym miejscu. Nie wiem, czy tutaj coś było, czy...
Hmm? Tu jakiś klucz jest.
Co to jest? Zjeżdżalnia. Ui.
Ej, my byliśmy chyba? Albo i nie?
Znaczy byliśmy w wielu miejscach, tylko że wiesz, jakby jest dużo miejsc, których nie odkryliśmy.
No właśnie. A, tak, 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 takich ukrytych. No.
O, a tu?
Ej, Admiros, gdzie ty poszedłeś?
E, byliśmy tu?
A tu.
E, tu, tu jestem.
<laughs> Ło, tutaj nas nie było na pewno.
A tu nie byliśmy chyba.
Oj.
Nie wiem, co to za... Oj, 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 to będzie obbi.
Oj. No.
Omnitool tutaj nam nie pomoże.
Nie, tutaj trzeba umiejętność.
Nie, nie.
I już mam...
Pierwszy.
Aha!
<laughs> Na skróty poszedłem.
Epickiego, epickiego morfa znaleźliśmy.
Uuu. Pokago. O taki. Zgliczowany ban, ban, ban.
No, a fajnie wygląda.
No.
Naprawdę super się prezentuje, ale...
Wróć teleport. O.
O!
Wróciłem. Dobra, kolejne drzwi.
I zobacz, tu są jeszcze jakieś inne właśnie drzwi.
A, dobra, też drzwi sprawdźmy.
Mm, hmm.
Tu chyba byliśmy.
No właśnie...
Lawa. Tu jest też lawa, trzecie.
Tu.
Kurczę, nie mogę przejść, za duży jestem.
Lum. Tu kolce.
Uwaga. Hops.
O! Uważaj.
Siema. O!
<laughs>
Ale nawet nie wszedłem w te kolce. Tędy.
Bardzo niefajnie.
Jedynka ostatnia jest. I nie ma tu nic, byliśmy tu już.
Aha, czyli my tutaj byliśmy.
No.
Dobra, dobra, dobra. Czy takich, których nie był?
O! O! Ej.
Wow!
To jest ten, dropper. Pa.
No.
Siup, jestem.
A, też jestem.
O, i tutaj blowtorch. Tam coś jest.
Ty, właśnie widzę, widzę, widzę.
Otwieram to. Siema. Wow! Captain Fiddles nas goni.
Gonicie?
No, uciekaj, uciekaj.
No, wiesz co, ja muszę... O, ja musiałem się przedostać jeszcze tam.
Pyk.
Cyk.
I mam nowego morfa.
O!
Epickiego. No, czy ja wiem, czy on taki epicki?
Epicki morf.
Szczerze mówiąc, taki...
No taki...
Taki zwykły.
O! Ej, rzeczywiście on atakuje Admiros.
Taki zwykły.
Ja myślałem, że to jest, wiesz, tak zrobione, że on nic nie robi.
Nie, nie. <laughs> Oczywiście, że bije, oczywiście.
Dobra.
Jest nawet napisane na ścianie, zobacz.
To mu...
Uciekaj. O, tu jest morf, ja go nie mam. Znicz deski.
A, ja też tego nie mam morfa, czyli jednak nie było nas tutaj.
Dawać mi go. Żabka?
Żabka?
Morf żabka.
<laughs>
O Jezu, ale pikselowy.
Poka- A, taki, no minecraftowy taki.
<laughs> Minecraft. Minecraftowy, no. Dobra, idę na górę.
Dobra, i na górze coś jest jeszcze, Admiros.
Tak, tutaj beczki. Blowtorch. My nie mieliśmy w ogóle blowtorcha przecież wtedy.
No. Znaczy, i, no tak. O, jest!
Ty miałeś, ja nie miałem. Uwaga, niszczę. Niszczę beczki.
Ja zniszczyłem.
Zbierz. Kolejny.
Kolejny morf.
Wow! Ten jest naprawdę uroczy. Zobacz na niego.
<laughs>
Wow, ale słodziak.
O, Admiros, zobacz na to!
<laughs> Co jest? My tu byliśmy?
Yy, nie, tutaj nas nie było.
Wow, ej, no to, to jest dziwne.
Zobacz na to, to jest, ile tu jest przejść.
Czekaj.
Yy, poszedłem od razu na prawo.
Slow saline jako literka P. <laughs> Okej, idę do ciebie.
Oka?
Cyk, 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 dobra.
Yy, tu, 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 zapraszam. Patrz.
O Jezu, to jest to miejsce, może oni je dodali. Oh my god, dobra.
No, może to było... Ej, musimy Admiros chyba strzelić we wszystkie te punkty.
Yy... Tak, musimy nacisnąć turn F. Czekaj.
Mm.
A to nie działa w ogóle, nie obraca się. <laughs> Patrz, jak jest. Normalnie, tutaj plaża, impreza.
Wyluzowana. No, widzę, widzę. Dobra, tutaj, patrz.
<laughs> Niezły morfik.
Musimy wejść i jest kolejny morf. Ja też...
Tak, tam wlazłeś? Dobra, lecę. A ja mogę latać prawie.
<laughs>
Ops, jednak nie. Czekaj, a tędy?
No, próbowałem już, próbowałem, próbowałem, ale...
Eh, eh. A po parasolach wskoczyłeś, czy jak?
Nie, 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 tutaj jest takie...
A przejście, dobra, ja po parasolach próbowałem.
Zobacz. No.
To nie ma sensu.
<laughs> Nie, to jest totalnie bez sensu.
Dobra, uwaga, lecę. Siup.
Kurde, nie możemy tam wejść dalej.
I? Pyk.
Hmm.
Uuu, to jest mama. Mama szeryfa Toadstera.
No.
Wow. A tam nie możemy wejść?
Mama, mama. No właśnie tutaj musimy zniszczyć te kwadraty, Admiros.
A, fire.
Tylko że nie możemy tego zrobić.
Fire. Bo nie mamy fajerwerki. Chodzę, siema.
Siema, siema.
O, to jest ten, to jest nauka matematyki z Banboliną tutaj była.
<laughs> I...
Oj, oj.
Czekaj, Cursed Banban.
Czekaj. Co to jest?
To jest!
Ej, to nie jest fajne, to jest dziwne, to jest dziwne.
No, przeklęty morf.
Okej, yy, to tak, musimy iść do niej, pewnie.
Mhm.
I rozwiązać zadanie matematyczne.
O kurde, ja nie wiem, nie, nie znam odpowiedzi na to.
Siema. Niegrzeczny kącik, to ja tu będę.
O!
Ty roz-, zajmij się zadaniem matematycznym.
<laughs> Dwa plus dwa, hmm.
Chociaż... Odpowiedz na moje pytania. Czekaj.
E, może trzeba usiąść tutaj?
Usiąść. Dobra, czekaj, ja się odmienię. Boję się, bo to będzie matematyka. Usiądź. Oga, siadam. Wpisz tutaj odpowiedź.
Okej.
dwa plus dwa to ile to jest? Że cztery? cztery chyba.
Cztery chyba.
cztery. Correct, dobra. O Jezu, tylko nie to.
O!
What color is Banban? Y, red. Correct, dobra. Odpowiedź. Y, is Stinger Flynn jellyfish? Yes.
Dobra.
Ja wszystko wiem. How many eyes Nab Nab have?
No.
Ile mają oczu pająki? Ile ma Nab Nab oczu? Osiem?
No, ja bym strzelił, że osiem.
Sześć? Osiem. O! Jumpscare! Nie, źle odpowiedziałem!
Jumpscare? <laughs>
<laughs> Przywaliła mi z kręgla!
No.
Nie! Ile może mieć Nab Nab oczu? Trzeba się zmienić w niego i to wykorzystać.
Dobra, siema.
Dobra, teraz ty.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Twoja próba.
Okej, wpisz swoją odpowiedź tutaj. Y, czekaj, aha, że tu <laughs> mam wpisać.
Tak, tak. Po prostu kliknij w te miejsce i enterem, no.
Enter, tak? Dobra. Y, jaki kolor? Red.
Tak, red.
Odpowiedź. Ja wiem, wiem takie rzeczy. Mm, yes, jest jellyfishem.
<laughs>
I moja odpowiedź to będzie sześć?
Tak, tak.
Nie, niestety nie, Admiros.
No ile mają oczu?
<laughs>
Dobra, wiesz co, ja się zmienię. Morph. Trz-, trzy, trzy oczka ma Nab Nab.
A jak się... Trzy.
Tak, trzy, no jaki jesteśmy... No nie wierzę w to.
Ech, siadaj, siadaj.
Dobra, siadam i odpowiadam. Siadam. Dwa plus dwa to jest cztery.
Mhm.
Correct. Uwaga, <laughs> następna odpowiedź. Yy, red. Correct, super. Następne. Stingerfish, Jellyfish. Yes. <laughs> Odpowiadam na kolejne pytanie.
Jest.
Nab Nab have trzy. Correct!
I koniec?
Udało się. Tak, koniec. To było ostatnie pytanie.
I...
I uwaga, uwaga. Jakiego morfa dostałem? Pana to.
Czekaj, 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 ja już yy, za chwilę też będę go miał.
A dobra, dobra.
Yy, jest.
Co jest gra?
I trzy odpowiedź była, tak?
Tak, tak, tak.
Trzy.
Trzy oczka ma.
Dobra. Korekt.
Co jest grane?
Wow, o kurde!
Aaaa! Mam nóż w ręku!
A, bardzo fajny, bardzo fajny morfik.
<laughs> No jeden z lepszych.
A tutaj jest jeszcze jeden Admiros. Tak zerknąłem sobie, no.
O, poka. Idę, idę. Sheriff Toadster.
Uwaga.
Kerry.
O, jest to on, on jest scary. Co to jest za Sheriff Toadster?
Oj! Admiros, jestem nad mapą!
No ja też mi się tak zdarzyło. Przepraszam, ale no to się zdarza w tej grze takie rzeczy.
Ty...
A ja tymczasem idę tutaj, bo tu są małe opilabirdsy i widzę kolejnego morfa, więc będziesz musiał do mnie dołączyć.
Okej, okej, okej. Albo...
O, tu jest jeszcze drzewo do przecięcia?
What?
Wow. One coś robią?
Ale ta mapa jest duża.
No, twórcy się postarali tutaj z tymi morfikami.
No. Mam nadzieję, że się uda.
Ja tu zdobywam właśnie morfa tajnego.
Uuu.
I zdobyłem morfa Opila Bird w kształcie literki K, bo w ogóle też alfabet lore tutaj połączyli.
A no, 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 no tak, bo dostaliśmy P wcześniej.
<laughs> No, no. Tu jest jeszcze jeden morf.
Okej, już.
Wow. Co to jest?
Tak dużo morfów tam masz?
Tak, one sobie po prostu leżą. Przyjdziesz i wszystkie pozbierasz.
<laughs> Dobra.
Jestem małym ptaszkiem, małym Opila Birdsem. Wow!
Omnitulem, pyk.
Panato.
Właśnie... O kurde.
<laughs> Mam nóż!
Co jest?
<laughs> Mały ptak z nożem. <laughs> Szkoda, że nie można atakować. Ej, to by było piękne.
No, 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 no. Byśmy coś zrobili tutaj.
<laughs> Chociaż jest w sklepie coś takiego.
Ale dalej byłeś?
Yy, dalej nie, nie, nie. Tylko to miejsce przeszukałem, żeby poczekać na ciebie. Obbi.
Oj, oj, oj.
Tak samo w grze był. O!
O, no jest.
Biorę, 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 biorę morfika.
Pyk.
Wow, ale fajny, patrz na to.
Poka. Wow! Odwróć się tak przodem do mnie.
Ci, o, ma, dobra, jednak nie fajny, ma przebite oko.
<laughs> Oj, widzę, widzę, widzę.
Dobra, robię challenge, przechodzę tym morfem obbi.
Może, może ci się uda, chociaż musisz uważać tutaj, bo jest troszeczkę trudniej później.
Hops, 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 hops.
Oj, hops.
E, tam trudniej. Hops, hops.
Hopsa.
A, spadłem. Hops.
I tutaj.
I tutaj. O, prawie spadłem.
Dobra, zob... <laughs> Ciebie zablokował.
<laughs> Bo tu idziemy teraz na sam koniec gry.
No nie.
Taka ciekawostka.
Tu nic nie ma.
Zamknięte.
Czekaj, na pewno?
Wiesz co? Hmm.
Wiem, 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 wiem. Morfy.
Ja tam widzę coś.
Chwila.
Ja tam widzę.
No właśnie to jest... To jest dziwne.
<laughs> Co ty kombinujesz?
Chwila, chwila.
Dobra, wiesz co? Ja przecisnę się.
Jest, jestem poza mapą. I tam rzeczywiście jest, jest przejście Admiros dalej.
Jak? Ja też chcę.
Ale ja spadłem na dół, jestem jakby pod mapą, a nie przeszedłem dalej.
Aha. No wydaje mi się, że tam się da jakoś dostać, tylko musimy coś nacisnąć.
Ja bym skoczył jeszcze do tego Netheru.
No dobra, dobra, to teleporta, teleportacja i lecimy.
Dobra. No.
Place T N T, chodź, chodź.
Że jest to...
Place T N T, pyk. Omnitulem postawiłem, działa.
Naprawdę?
Tak, skrzynka z Minecraft. Otwieram.
<laughs>
O!
O.
Banban Creepy.
Creepy?
Okej.
Może Creeper to będzie jakiś.
Tak, to jest Banban Creeper.
Ale to jest Creeper. <laughs> Gdzie nie...
Tu, chodź, chodź, tu nie byliśmy.
O kurde, co to jest?
W ogóle tu nie byliśmy, to jest nowa strefa, zobacz.
To jest!
Darmowe morfy.
No.
Jak mogliśmy to przegapić? Biorę.
Kask. Dobra, Admiros, Helmet Rush nam, y, to jest potrzebne do tego...
Co to jest? Darmowe morfy.
Wiem, y, przypomnij mi później, ja ci pokażę, gdzie to jest potrzebne.
<laughs> Pa, normalnie bambolina, ale nie wiem, z czego ona jest.
Ty.
Tu biorę kask?
What? Dynamit? Tak, kask właśnie jest nam potrzebny do jednego morfa.
Co? O!
Ja wiem, gdzie on jest.
Okej.
I tutaj y, blowtorcha potrzebujemy też użyć.
Poczekaj, poczekaj, bo ja mam za dużo rzeczy, muszę wyrzucić.
No, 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 no.
Jumbo Josh, zbieram, zbieram.
<laughs> Zaraz sobie zobaczysz.
Pyk. Morf.
To jest.
What?
Dziwnie to wygląda, nie?
Dziwne, bardzo dziwne. A tu?
Tu dynamit jest nam potrzebny.
No to Omnitool.
E, to musimy się odmienić.
Tak, tak, odmieniamy się.
Tak.
I?
E, hmm, nie mogę tego użyć.
Ja też nie. Dziwne.
Może dynamit będzie gdzieś tutaj? O kurde.
Nie wiem, gdzieś widziałem dynamit.
Tutaj ile morfów jest, ile rzeczy.
Co to jest? Siekierka. To było najłatwiejsze. Pyk.
No, <laughs> siekierki nie mamy.
Siema.
Nawet siekierki.
Jumbo Josh. Robot. Mechaniczny Jumbo Josh.
Tak, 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 tak. I tutaj jeszcze.
Ulala.
Szkło trzeba zbić.
Tutaj, dobra, dobra. <laughs> Kurczę, muszę się odmienić trochę.
No.
<laughs> Czym ty jesteś? Są dwa morfy?
No właśnie. <laughs>
A nie, to jest fragment ręki.
I, ale tu można jeszcze siekierki użyć.
Siema.
Pyk. Jest kolejny morf, Admiros.
Wow. Dobra, z, to trzeba odmieniam się. Za dużo tych morfów, oni już za dużo dodali.
Tak. I wiesz co, ja idę sobie Omnitoola y, szybko mm, zresetować.
Uwaga. Aha, ja zobaczę sobie tego morfa jeszcze.
Dobra, dobra, dobra.
A to jest taki minecraftowy kolejny. A ja nie wiem, gdzie to jest.
I tu chodź.
Tutaj?
No, jest.
A, czyli to było dosłownie za jednym zakrętem.
Tak. Hop, hops, hops.
O, jest przejście. Hops i do lawy, hops.
<laughs> Tak. I koniec, hops.
I hops. Pan Banban, biuro.
Biuro.
O, to jest biuro Banban. Drzwi, przesuń.
Y, O kurde.
O, sekret. Naciśnij.
Sekretne drzwi. Co jest zombie?
Morfy. Ej, wyszedłem, ała! Dobra, nieważne, głowa mi wyszła poza mapę.
<laughs> No, widziałem, widziałem. Dwa morfy.
Biorę.
Dobra.
O, taki dwa D.
Okej, czekaj.
Silent Steve.
Ja bym chciał tego drugiego.
Oj. O, Silent Steve Zombie.
Co jest? Ale zarąbiście wygląda.
Nice. Pięknie.